Cześć, tu Dalmar, kanał Trzy Akapity. Zapraszam na pierwsze wrażenie z gry Tomb Raider. Poznajemy nową panią archeolog w nowym imagu. I zaczynamy. Nowa gra na normalnym poziomie trudności. Nie zamierzam się stresować błędami w grze.
Pewien stary podróżnik powiedział,
Na razie się zamknę, bo leci intro.
że niezwykłość tkwi w czynach, nie w osobowości. W końcu wyruszyłam, by zostawić swój ślad, odnaleźć przygodę. Jednak okazało się, że to przygoda znalazła mnie.
Słodką buźkę ma ta nasza pani archeolog.
W najczarniejszych momentach, kiedy życie przemyka nam przed oczami, odkrywamy coś. Coś, co daje nam siłę, by iść dalej, by nie poddawać się.
No i tak to się zaczęło. Na razie żadnego zaskoczenia nie ma. Wszystko to było już wcześniej w materiałach dostępnych przed premierą, dzięki któremu, dzięki którym można było się naprawdę, złe słowo podniecić, ale zainteresować tym tytułem. <clears throat> Grę stworzyło studio Crystal Dynamics, to samo co poprzednie części, trzy poprzednie części e, naszej słodkiej pani archeolog. Jak na razie, jak na razie koleżanka, jak ona się nazywa, Karolina Gorczyca, mile zaskakuje. Jej głosik jest naprawdę, pasuje do tej postaci.
Ups. A za deweloperkę odpowiada Square Enix, studio znane chociażby z Deus Exa. Mam duże nadzieje do tego w związku z tym tytułem. Recenzję prasy, która otrzymała ten tytuł przed yy, premierą, kilka dni przed premierą, to tam są okolice dziewiątek w skali jeden do dziesięciu. No proszę, drżenie ust, nawet ładnie graficznie to wygląda. Kitka się rusza. <laughs> Huśtanie. Lewo, prawo. No to buju.
Johna! Reyes! Na pomoc! Muszę się wydostać. Na dół.
<laughs>
Będzie bolało.
O, chyba mi się udało. No już zwątpiłem, że się na to nabije i że mi się nie udało jednak. Aby wyciągnąć. To wyciągamy. No, idziemy do przodu. Gra. Jakoś samouczek nas nie rozpieszcza, no ale w sumie wiadomo, że jak się pojawia opcja sterowania, to,
O Boże. Nie. Nie, nie.
to czas zrobić ruch w kierunku klawiszy wsadu.
Co to za miejsce? Co się z tobą stało?
Można cię uratować.
O, pochodnia.
O proszę. Mamy pierwszą znajdźkę. Koleżanko, czy ja ci mogę pomóc? Chyba nie bardzo. Czyli cię zostawiamy tutaj, rozumiem. Hm. Nie no. Nie da rady. No okej.
Podpalić. A szybko się zajęło.
O nie. Nie usłyszał. O cholera.
Instynkt. Jak w Hitmanie. Mhm. No to zapalmy beczkę. No to jeśli poprzednim razem ktoś nie usłyszał, to teraz na pewno usłyszał, co się dzieje. Ładna, ładna ta nasza dziewczynka. Taka słodziutka. Naprawdę. Po wszystkich tych męskich tyłkach, które się ogląda, jak się spaceruje. Mówię o... o!
Puszczaj! Zostaw mnie!
Quick event.
Było blisko.
A, pomóc. Nie taki łatwy.
Nie będę się nie zatrzymywać.
Tak jak powiedziałem, no lepiej patrzeć chyba na kobiecy tyłek, zwłaszcza po, po, po wszystkich tych tyłkach hitmanów. Nie, nie, nie pamiętam, jak się nazywał główny bohater Far Cry'a. No, prolog to raczej karabin się widziało w Crysisie. Siła woli, znajdź wyjście. Znowu wodospad, znowu nam pochodnia zgaśnie.
No nie.
Okej.
Przypływ. Muszę się jakoś wydostać.
To chyba mina jest. Tak jest, mina. Mina morska. Wskoczyć. Czy możemy tutaj wskoczyć? Chyba nie bardzo.
Cały czas nam proponują, żebyśmy sprawdzali
Więcej ognia. Bogu dzięki.
sprawdzali przedmioty, z którymi możemy wejść w interakcję.
Co to za maszyneria?
Okej. Na razie bawimy się w piromana. No to bawimy się. To na pewno trzeba podpalić. I co się dzieje? Wygląda na to, że zbudowaliśmy tamę. Płyną sobie śmieci i na tym grzęzną. No dobra. Co tutaj dalej trzeba zrobić w takim razie? Okej. Odepchnąć. No to odpychamy. I co? I nie zjechało. Hmm. Da się to jeszcze raz pchnąć? No jedź na dół. Chyba nie o to chodzi. Instynkt przetrwania. No zdecydowanie to wiem, że tam trzeba iść. Śmieci. Czy to można podpalić? Można podpalić. No i pali się. Znów jakiś postęp. Tylko co dalej? Hmm. Nie mam pomysłu. Może da się wspiąć tą rynną do tej klatki. No to płynie i pewnie zgaśnie, tak? No oczywiście. No to hop, skakuj.
Beczki.
Nie no, to trzeba jakoś spowodować, żeby to wszystko, całe to ognisko, które tutaj się zapaliło, popłynęło przez ten wodospad, czyli górą musi teraz przepłynąć. To jest normalna sprawa. Hmm. Czy jest jeszcze jakaś wajcha, dźwignia, gdzie można byłoby ten wodospad wyłączyć? Dobra, chyba nie. Chyba to raczej będziemy musieli zrobić coś na górze. Co za jaka wtopa. Zaciąłem się na samym początku. Okej. No pali się, no to już wiemy.
Wszystko przenosi tu przypływ.
No to pchnijmy to. No to już próbowaliśmy. Nic się nie dzieje, tak? Hm. Woda tam spływa wtedy na tą skrzynkę, jak się ją pchnie. Czy tu można wskoczyć? Hmm. Spróbujmy. A, bingo! No to teraz już wszystko jasne. No to jakimś przypadkiem udało się zagadkę rozwiązać. I będzie kabum.
Muszę się stąd wydostać.
Jest exp. Odblokowano model, materiały dodatkowe. Hmm. Czyli w prawo. Jedziemy. Można sterować. Hop. To jest taki stary Tomb, Tomb Raider.
Puszczaj, draniu!
O. Zdaje się, że byłem za wolny. No, gra nie rozpieszcza tutaj, pod, pod, nie podpowiadając rodzajów klawiszy. Dosyć krótki jest czas na reakcję.
Puszczaj, draniu!
A jednak podpowiadała. Tam było F K. Okej. Nie zwróciłem uwagi, że to za pierwszym razem naciskałem F, E. Hop. Okej. Wspinamy się.
No, udało się. Na razie strasznie początek filmowy taki. Zresztą autorzy zatrudnili profesjonalną pisarkę, panią Pratchett, do napisania scenariusza nowego Tomb Raidera. No i teraz się chyba zacznie ten najfajniejszy i najwłaściwszy moment, czyli luźnej i swobodnej eksploracji po wyspie. O proszę, jaki ładny napis. Jakbyśmy nie wiedzieli, w co gramy, aczkolwiek słodkie. Ładny widok swoją drogą. Gdzie mamy iść? Coś tu można dotknąć, powąchać. Samolocik. Czy to ten z intra? Nie. To tylko jakieś smętne resztki. Czy z intra? Były takie materiały jeszcze, wiadomo, które pewnie też mieliście okazję zobaczyć. Udostępnione przed premierą, w którym był taki moment, fragment rozgrywki, w którym Lara skakała ze spadochronem.
Gdzie oni są? Poszli w głąb lądu.
Ale to wygląda na to, że jeszcze przed nami. Na razie będziemy trochę skakali sobie. Gra do mistrzostku na, po mistrzostku na razie przechodzi z krótkich wstawek filmowych do takich elementów in-, interaktywnych w pełni, gdzie to my przejmujemy kontrolę.
Boże.
W tym momencie nie mam możliwości przechylenia się na lewo, na prawo, po prostu idę do przodu.
W porządku.
A no ale dramaturgia była. Hop. Może można było spaść? Eee, nie było głęboko. Nieduża dziura.
A?
Czyżby to był ten samolot?
No dobra. Dam radę.
Skakaj, dziewczyno. Złap się, złap się. Już się sypie?
Strasznie to kruche. Chyba w prawo.
Dalej. Dalej.
Hmm. No to, to nie ten samolot, ale dalej było słodko. Skrzydełka nie ma. Taki zabytek muzealny była tutaj. Dziewczyna zdewastowała. Jeszcze mówią, że to pani archeolog. Fajnie jest animowana koleżanka tutaj. Fajny gadżet z tym opieraniem się o skałę.
Rzeczy same.
Co mam zeskoczyć? Trochę wysoko chyba. A jednak nie.
Sam! Musieli tędy przechodzić.
Kamera. Zapałki. Krótkofalówka.
Sam? Rod? Czy ktoś mnie słyszy? Muszę ich znaleźć.
Coś tu jeszcze leży? No, wygląda na to, że nie.
No dobrze.
O! Nie było klawisza, żeby łapkę złapać. Strasznie targają tą naszą Larą tutaj. Aż ją przykłuli, obili, odrapali, powiesili, zrzucili z tego i owego. A nam dziewczę marznie. No, wygląda na to, że się będzie można ogrzać.
Czy ktoś mnie słyszy? Odpowiedzcie, proszę.
No jest ciepełko. Trochę niepokojące, że to była ostatnia zapałka. Będzie robić vloga. To by dopiero się cieszyło powodzeniem, jakby wrzuciło to na YouTube.
A oto i mająca wkrótce osiągnąć światową sławę archeolog Lara Croft w swoim środowisku naturalnym. Jest właśnie w trakcie poszukiwań zaginionego królestwa Yamatai, ojczyzny wspaniałej chimiko mitycznej Słonecznej Królowej, do której potomków rzecz jasna należę.
Sam. To poważna sprawa.
Przecież wiem, skarbie. Chciałam tylko nieco rozluźnić atmosferę. Wszyscy są tacy spięci. Czym ty się martwisz?
Jestem na dobrym tropie. Czuję to. Nie wiem tylko, czy inni mnie posłuchają. I czy w ogóle powinni.
Laro, nikt nie zna się na tym lepiej niż ty. Poważnie, nie mówię tak tylko po to, żeby cię pocieszyć. Ufam ci. Roth ci ufa. Poradzisz sobie. A teraz zróbmy sobie przerwę, dobrze? Ja idę się napić.
No dobrze, dobrze. I sam. Dzięki.
Ona nie zawsze jest taka poważna, wiecie?
Hmm, retrospekcja jak w Far Cry'u.
Jak możesz sugerować, że nie biorę tej wyprawy na poważnie, Laro? Nie tylko rodzina Sam nas finansuje. Ja też włożyłem w to swoje oszczędności.
Wszyscy mamy w tym jakiś udział. Ale pieniądze kiedyś się skończą, Whitman.
Właśnie dlatego powinniśmy płynąć na wschód, nie na zachód.
Nikt nie wierzy, że Yamatai... Nikt nie wierzy, że Yamatai leży tak daleko na wschodzie. Książki nie zgadzają się z tą teorią.
Ten, kto je pisał, nigdy nie odnalazł Yamatai.
Rozmawiałam już o tym z Rothem. Doktorze Whitman, nie ma sensu powtarzać błędów innych osób.
Nie zamierzam kłaść na szali własnej reputacji z powodu twojego przeczucia. To ja tu jestem głównym archeologiem.
A kiedy ostatni raz był pan w terenie bez ekipy telewizyjnej?
Ech, mam trzydzieści lat doświadczenia i dwa doktoraty. Jeden z historii wschodniej Azji. Niech pan się zajmie swoją łódką, panie Green.
Okrętem. To jest okręt, panie Whitman. Nie trzeba doktoratu, żeby to wiedzieć.
Słuchajcie, jeżeli popłyniemy na wschód, trafimy prosto do Smoczego Trójkąta. Dokładnie tam, gdzie powinniśmy.
Laro, moja ptaszyno, pójdę za tobą wszędzie, ale to miejsce ma złą energię.
Raczej szalone sztormy. Przy nim trójkąt bermudzki wygląda jak Disneyland. Ja w to wchodzę.
Z opowieści o królowej Himiko wynika, że potrafiła wywoływać burze. W mitach zazwyczaj tkwi jakieś ziarno prawdy. Co jeśli Yamatai leży właśnie gdzieś w środku tego trójkąta?
Spójrzcie, to zdjęcie satelitarne Smoczego Trójkąta.
Nie wyglądają zachęcająco.
Dopóki jest tam mokro, mogę płynąć.
Nie, no nie mówcie, że poważnie o...
Dosyć! Reyes ma rację. Nie mamy pieniędzy do zmarnowania. Teraz albo nigdy. Lara zaoferowała nowe pomysły i plan. Ja tu jestem kapitanem, więc decyzja należy do mnie. Płyniemy do Smoczego Trójkąta.
Po co ja tu jestem?
Słychać ewidentnie, że zatrudniono najlepszych aktorów, jakich tylko można do dubbingu. Przepraszam jednocześnie za te porównania wieczne do Far Cry'a, natomiast no jakoś się wszyscy umówili ostatnio na te wyspy, nie wyspy i łuki i tym podobne klimaty. No, ja patrzę na czas nagrania, to już jakąś chwilę leci. Myślę, że wszyscy, nie będę psuł dalej zabawy tym, którzy, którzy mają ochotę obejrzeć, pograć w grę, to już na pewno, z, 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 a jeszcze jej nie kupili, to myślę, że mogą się zorientować, jak ta rozgrywka w tej chwili wygląda.
Nie mogę tak tu siedzieć. Muszę znaleźć coś do jedzenia.
Jest to na tyle materiału, żeby się tym, tą grą zainteresować, a wszystkich chętnych do poznania dalszych części losów Lary Croft zapraszam do mojego kolejnego filmu. Gra jest niezwykle filmowa, więc myślę, że się całkiem nieźle ją nawet będzie oglądało. No to co, pozdrawiam, do usłyszenia, cześć, hej.
A, zaraz. Mogę użyć tego łuku.